Filozof na rowerze, odcinek pięćdziesiąty czwarty. W pięknych okolicznościach przyrody, jeszcze trochę o mrokach świata powiązanego z naszym, dosyć ściśle świata duchowego. Jeśli ktoś nie zna wcześniejszych materiałów, to powiem tylko, że nie jestem tym razem w Polsce. A gdzie jestem, no to można dowiedzieć się z poprzednich odcinków. Ale niedługo już do Polski wracam. W poprzednim odcinku mówiłem, co tworzy demony, kto tworzy. Głównie my sami. Skąd się biorą, że zostają oddzielone od naszej duszy jako zła energia, jeśli byliśmy źli w jakiejś formie w życiu. Czym się je karmi, a karmimy je nieświadomie bardzo często przekleństwami, różnymi złymi intencjami. To w uzupełnieniu jeszcze, że kłamstwo samo w sobie, jeśli jest uzasadnione jakąś potrzebą naszej personalnej obrony, nie niesie to kłamstwo żadnej ujmy dla innej osoby, nie zmienia jakby rzeczywistości w taki sposób, że wydarzenia mogły się by potoczyć na czyjąś niekorzyść, to takie kłamstwo, rzecz jasna, nie jest tak naprawdę czymś, co karmi demony. Nie jest też w zasadzie grzechem.
Mówienie fałszywego świadectwa przeciwko komuś to już tak, bo to jest intencja, to jest zmiana jego sytuacji. Ogólnie oszustwa, które mają na celu osiągnięcie jakiejś korzyści czyimś kosztem, bo nasza korzyść, jeśli osiągniemy korzyść niczyim kosztem, tylko naszym kosztem, to nie ma problemu, ale przeważnie w społeczeństwie niestety trafia to w inne osoby. No i teraz praktyczna część, prawie ostatnia część tego cyklu, bo w ostatniej części będzie taka czysta teoria, w zasadzie poparta pismem. No ale dzisiaj też trochę z pisma, konkretnie z Ewangelii. Ja nie jestem, tak jak mówiłem, jakiś bardzo religijny, szaleńczo przekonany do tego, co mówi Kościół, natomiast jestem wielkim zwolennikiem, zwolennikiem tego, co mówił Jezus. I w przeciwieństwie do niektórych nie jestem w ogóle zwolennikiem tego, co mówił później święty Paweł, bo to była też tylko jego interpretacja. Dla mnie to, co powiedział Jezus, to jest prawda. To, co powiedział święty Paweł, no to już jest jakaś dodatkowa prawda, która bywa mniej zgodna, wręcz czasami niezgodna z intencjami Jezusa.
For one kilometer.
Wiecie co, pojadę jednak drogą, z której zboczyłem. Nie dlatego, że nie lubię krzaków, tylko dlatego, że jadę kawałek dalej, a w tych krzakach lubią być kolce roślinne bardzo upierdliwe, bo jak złapię gumę, no to łatać można, ale lepiej unikać, tak? To tak jak jest ze wszystkim. Kontaktów z demonami też lepiej unikać. Da się bez tego żyć. Są inne drogi, tak? Inne drogi życiowe, na których nie, nie trzeba demonów spotkać. W życiu są różne wyzwania. Trzeba rozróżnić, które z nich mają kierunek słuszny, w sensie wspierają cały czas dobro, a które trochę pokrętny i niby osiągniemy ten sam cel, ale po drodze coś możemy popsuć, coś, co właśnie odchyli krzywą losu czegoś. No i, i tak naprawdę zmieniamy cały świat.
A czy zmieniamy na lepsze? Trudno powiedzieć. To jest zawsze. To podkreślałem już wielokrotnie w różnych filmach o różnych trendach filozoficznych, i taoizm, i religia zaratusztriańska. Wszyscy mówią to samo. Jak nie trzeba się babrać w błocie, to pojedź górą po kamieniach, bo to, że się ubabrasz w błocie, może ci się wydawać jakąś lekcją, natomiast lekcja jest wtedy, kiedy nie masz innego wyjścia. Jak masz inne wyjście, zawsze wybieraj łatwiejszą drogę. To nie jest tak, że jak będziesz wybierał trudniejszą, to będziesz szybciej się rozwijał, wzmocnisz się i tak dalej. Nie. Psujesz swój potencjał. Tracisz niepotrzebnie siły. Dobra, to <laughs> dygresja. Jak się pozbyć demona miało być dzisiaj. Czyli rzeczywiście ostateczna praktyka. Demona może się pozbyć każdy. Oczywiście lepiej, żeby go nie przyjął nigdy. No ale jak już się przypęta, jest szansa, bo jak jest napisane, to co powiedział Jezus, w imię Jego demony wyrzucać jak najbardziej możemy. Dlaczego się przyjęło, że to księża wyrzucają demony, księża, egzorcyści specjalnie przygotowani? Ano dlatego, że rzeczywiście ich wiedza jest ukierunkowana dokładnie na te praktyki. Nie muszą tracić czasu na jakieś kombinacje, po prostu wiedzą konkretnie, co robić na podstawie już doświadczeń przez tysiąc kilka lat zebranych. No i ksiądz egzorcysta. Ksiądz egzorcysta przeważnie jest człowiekiem wiary, rzeczywiście człowiekiem z powołaniem, który całe swoje życie poświęca służeniu ludziom. Pamiętajcie, to tak jak gdzieś uproszczenie się mówi czasami o zakonnicach, że poświęcają swoje życie Jezusowi. Nie. Poświęcają swoje życie służbie ludziom, idąc śladami Jezusa. To jest pełna definicja. Poświęcenie życia Jezusowi to jest takie uproszczenie. Jezus powiedział oczywiście rzuć wszystko, idź ze mną, ale nie po to, że, <laughs> że jest fajnie za, za nim chodzić, tylko żeby robić to, co robi Jezus. Powtarzać Jego czyny, brać z Niego przykład.
I to jest napisane w Ewangelii, idźcie, wyrzucajcie demony. Jezus wielokrotnie wyrzucał demony i to jest opisane. W jednych jest opisane, że uzdrawiał, bo trzeba odróżnić chorobę ciała od choroby duszy. Drugich, wobec drugich właśnie stosował egzorcyzm i przepędzał złego ducha. I to wcale nie jest łatwe do rozróżnienia. Tak jak wspominałem o książkach Gabriela Amortha, w których opisuje współpracę psychologów i egzorcystów. Uzupełniają się swoimi zadaniami. No tak jest i tutaj. Bardzo często oczywiście jest tak, że choroba duszy przekłada się na chorobę ciała. Jest powiedzenie: w zdrowym ciele zdrowy duch. No a więc w domyśle, jak jest niezdrowy duch, no to i niezdrowe ciało. I rzeczywiście w wielu świadectwach, w wielu pismach jest to potwierdzone, że wystarczyło uzdrowić duszę, a wszelkie inne dolegliwości mijały. Nawet w niektórych popkulturowych pozycjach jest taki motyw i to nawet nie związany z spektrum jakby wiary chrześcijańskiej, tylko ogólnie, na zupełnie ogólnym poziomie dobra i zła. Jeśli wejdziesz w kontakt ze złem, zapewne zaczniesz się staczać nie tylko psychicznie, ale i fizycznie. To jest równia pochyła, dokładnie w nieskończoność, aż do śmierci. A propos jeszcze księży, którzy egzorcyzmują. Jeśli za egzorcyzmy weźmie się ksiądz, który nie jest do tego przygotowany, nie ma wsparcia modlitewnego innych osób, także świeckich, ma takie za duże ego, myśli, że o, co to dla mnie demon, dam radę. Takich ludzi demony lubią najbardziej. Po prostu uwielbiają ich niszczyć. Udowadniają, udowadniają im, że są zerem. Prowadzi to często do, do śmierci tego egzorcyzmującego. No to największą radość demonom przynosi. A śmierć oczywiście nie jest niczym złym, bo dusza uwalnia się z tego zła ostatecznie i pozostaje dobra. Łączy się z duchem. Także w tym sensie taka śmierć w czasie egzorcyzmów jest nagrodą dla tego egzorcu, egzorcyzmującego, ostateczną lekcją i ostatecznymi drzwiami do zbawienia, wyzwoleniem.
Trochę muszę pokontemplować, bo jak tak gadam, to nie zwracam uwagi na piękne krajobrazy. Tutaj, mimo że nie ma szlaku rowerowego, jest pieszy, no to jest i tak lajtowo pod rowerek. No przepiękne miejsce. Zrobię fotkę. Aha. Nawigację muszę z powrotem włączyć. No. No i to sprawia, że demony są takie skuteczne, można powiedzieć, w kontaktach z ludźmi. No bo człowiek nowoczesny, nawet wolny od zabobonów, można powiedzieć, bo już tam nie, nie traktuje wszystkiego jako czary i magię. Wie, że odpowiednia fizyka czy odpowiednia technologia wysoko zaawansowana może sprawiać wrażenie, wrażenie magii i czarów. No a człowiek nowoczesny, wyzwolony z zabobonów, które zresztą niekiedy wcale nie są nieuzasadnione, no ale jest ich za dużo, jakichś tam przesądów ludowych. <laughs> To jest wszystko niepotrzebne. Piękne jako folklor, ale do zastosowania w życiu niekoniecznie. Demony są skuteczne, bo są wolne od tego wszystkiego. Od socjalizacji całej, od kultury, od tradycji. One mają prosty cel. Są jak dwuletnie dziecko. Nie są jeszcze zbyt mądre, rozważne.
Chociaż pewien zasób wiedzy zebrały, ale są wolne od tak zwanej inteligencji emocjonalnej. To dla mnie śmieszne pojęcie, trochę udawane, jeśli chodzi o stosunki międzyludzkie, ale rzeczywiście demony nie mają pamięci emocjonalnej, może tak. Czyli nie kojarzą zdarzeń z uczuciami. Dla nich jest ważny cel, konkret, to co komu zrobią niedobrego. Mhm, aha, aha, ale jak tu? No nie. Muszę dodać sobie waypoint, bo droga zamierzana nie istnieje. Dobra, nie da się do... <laughs> Okej, okay, nieważne. Jadę sobie naokoło tą drogą piękną. Będę przecież tu w krzaki wchodził, jak jakiś wędkarz. No i przez to, że są jak dzieci, no to tak można trochę odnieść do stosunków z dzieckiem, pozytywnych oczywiście, bo dziecko rozrabia głównie wtedy, jak chce zwrócić na siebie uwagę. Znowu źle pojechałem. No, a chce zwrócić na siebie uwagę, no bo to jest takie rozwojowe, ewolucyjne, tak, żeby jakby wygrać ten wyścig, być skutecznym w rywalizacji, czy to z rówieśnikami, czy wręcz z siblings, czyli jak to się mówi, z rodzeństwem. No musi rywalizować w pewnym sensie o względy rodzica i o dostęp do zasobów, które za tymi względami idą nieco w parze, no więc musi tam jakieś robić takie działania mające zwrócić na siebie uwagę. I to samo robią demony. I jedyną prostą drogą skuteczną jest nieangażowanie się, czyli nie reagowanie na jakieś takie wyzywające sygnały, szczególnie nie reagowanie emocjonalne, tylko po prostu podejście logiczne, krytyczne, Wyjaśniające, otwierające, rozszerzające wiedzę, a nie prowadzące do eskalacji konfliktu, walki. Jak mówimy, że adrenalina robi nam taką robotę fight, fight or fly, czyli walcz albo uciekaj, no to to jest na pewno też trzecie gdzieś F, czyli find, czyli znajdź rozwiązanie. Przemyśl to, wycofaj się na chwilę, strategiczny odwrót wykonaj, ale nie reaguj zbyt pochopnie. To jest cecha człowieka, bo takie reagowanie właśnie na jakieś sygnały, które mają nas manipulować, no to jest też idealna pożywka, idealny system działania demonów. Bo one chcą nas oderwać od właściwej drogi. O, a tu mamy shelter sobie. Aha. Po angielsku nie ma, ale są jacyś panowie zasłużeni dla badania tych rejonów. Widzę, że też są grodziska, ale te oczka wodne to pewnie są jakieś też, tak, takie kaldery. Bardzo, bardzo stare działalności geologiczne na tle wulkanicznym. No i pewnie zaraz takie jeziorko będziemy mieli okazję zobaczyć, chociaż no w zasadzie możemy zobaczyć. Ja tutaj postaram się zjechać mimo wszystko trochę w dół i zaraz to jeziorko, oczko powinno się ukazać, chociaż może jest, a nie, jest oczko, tak, jest, jest dosyć zarośnięte, ale zobaczę, może coś będzie widać. Taka mała taka dygresja. <clears throat> No jest totalnie zarośnięte. To jest ta ścieżka, którą nie pojechałem w końcu, bo ona była tam trochę zniszczona przez równiarkę, która główną drogę wyrównywała i właśnie idzie tutaj w górę. Tędy miałem na początku wytyczony szlak. A jest to taki objazd jeziorka. Zobaczę z ciekawości, czy się da rzeczywiście objechać. W nawigacji mam cały czas wytyczoną docelkę. Teraz powinienem skręcać gdzieś w prawo, a droga idzie w lewo. Ha. No ale zobaczę. Chwilę Chwilę podjadę. Prawdopodobnie ona tutaj idzie do góry, ale zaraz skręca w prawo. No tyle na ile może. O. Nie, jednak idzie w górę.
Now turn right. Then take a slight left.
Tak, to już za daleko. No to wracam. Takie leżące drzewo na drodze czasem jest podpowiedzią o dopatrzności, że nie ma co dalej walczyć. Znakiem mówiącym, tam już nic nie ma. No i przeważnie jak się za takim sygnałem podąża, to się nie zginie. Szczególnie, że są to sygnały poparte innymi informacjami. Więc jak najbardziej wracam na szlak. Także no, może być ten etap, że jak będziemy ignorować demony, w tym sensie właśnie nie zwracania na nie uwagi, one przez jakiś, przez jakiś moment będą eskalować, czyli starać się jeszcze bardziej zwrócić na siebie uwagę. No to niestety trzeba przeżyć, prze, no, przeboleć, pokonać strach, bo tak naprawdę demon za dużo nam nie zrobi, póki nie opęta, a nie ma przecież dopustu, no to nic nam nie może zrobić. Robi nam tylko strach. Sami sobie szkodzimy w takich obliczach demonicznych ataków. Ale o tym będzie w następnym tygodniu. Jakie są kolejne stopnie obecności, aktywności demonicznej i na którym stopniu już jest za późno. Trzeba szukać pomocy. O tej pomocy też powiem jutro. Z tą chorobą duszy to będzie związane, bo są modlitwy określone o uwolnienie, czyli konkretny egzorcyzm, ale są modlitwy też o uzdrowienie. To zależy oczywiście właśnie od stopnia zaatakowania. Natomiast najpierw trzeba na pewno próbować tych pierwszych, tych drugich modlitw o uzdrowienie. Jak to nie pomaga, no to znaczy, że jest już zaawansowane.
Opętanie, czy na, na drodze do opętania, bo to opętanie to już jest maks. No i trzeba robić egzorcyzm. No, trochę źle pojechałem. Teraz pytanie, czy te drogi się łączą, bo na nawigacji tej drogi nie ma. No wow. Jadę sobie trochę w ciemno, mam nadzieję, że będzie skręt w lewo i z powrotem do szlaku wrócę, a może nawet mniej podjazdowo, zjazdowo kawałkiem. Może być fajnie. Jedyne co, to tutaj nie ma szlaku po prostu. O, proszę bardzo, sarenki. Ha, właśnie, czy to sarenki, czy jelonki raczej. To mam nadzieję, że mąż na tę imprezę nie wpadnie. Mąż sarenki. No tak, teraz jadę drogą, której nie ma, ale mi się wydaje, że to nawet lepiej. Chyba że G P S jest niedokładny, ale droga wygląda na zbudowaną kilkadziesiąt, jak nie lepiej, lat temu. Natomiast powinna doprowadzić z powrotem do tamtej drogi. A ja, jako znany przewodnik i geograf, jak się uda, dodam ją do siatki tutaj tras. Zdaje się, można na open street map kropka org tego dokonać, żeby było widać, że jest dla potomności. I ta droga na pewno jest prostsza, równiejsza niż tamta, bo tam to był po prostu szlak pieszy, który mógł mieć niespodzianki. To to jest dawna droga gospodarcza.